Dobra, to pobawimy się trochę.
A jaki...
Siemano, dzisiaj pokażemy wam fajną zabawkę, którą mogę się bawić ja i Tymon.
Siemano. Tak.
Jest to Zuru X Shot Laser trzysta sześćdziesiąt, czyli trzysta sześćdziesiąt. Jest to zestawik, w którym są dwa pistolety
I, i, I są takie kabelki. Z okularami to łączymy.
podłączone do okularów.
My, ja to kupiłem w Carrefourze.
Zabawa polega na tym, że włączamy gana.
Ta, ja, ja teraz włączamy tu
Pokaż, jak to działa.
i, i tu sobie naciskasz, jakiej chcesz drużyny, ale wszyscy muszą innej być. Jest niebieska, zielona, yy, pomarańczowa, nie, żółta, niebieska, yy, zielona, żółta i, i czerwona.
Dobra, to ja biorę niebieską.
I tak. Nie, ja, ja też chcę niebieską.
Ty... Dobra, to zmieniam na zieloną. Ubieram swoje okulary. I pokaż teraz, Tymon, na czym to polega.
Bierzesz tu, jak chcesz i strzelasz, wtedy ci się punkty.
Dobra, jak zostanę trafiony, to mi się miga tutaj dioda. Tu jest yy, blaster.
I szkiełka są bardzo fajne, polecam wam.
Są to trzy punkty.
Ale są...
W każdym z punktów są trzy życia. Jeżeli zostanę trafiony raz, to dioda miga powoli. Druga, drugi raz, jak zostanę trafiony, to mija yy, szybciej. A trzeci raz, jak zostanę trafiony, to gaśnie.
Patrzcie.
I tak trzy życia wykorzystam i przegrywam.
O, teraz stracił. No i się wtedy gaśnie.
Dobra, to resetujemy i robimy od nowa.
Patrzcie, jak, jak chcecie.
Teraz ja trafiam, a ja muszę przeładować. Oprócz kartona mamy instrukcję. To, o czym mówiliśmy, to jest tylko jedna forma zabawy. Tych możliwości jest więcej, wszystko jest opisane w takiej instrukcji.
Patrzcie, jak to się miga. To się tak miga.
A my teraz sobie z tym trochę pobiegamy. Idziemy z Tymonem szukać jakiejś miejscówki, żeby się postrzelać. Wybraliśmy wieżowiec. Idziemy na dwunaste piętro, tam się coś wykombinuje. Pobiegamy jeszcze z tym w jakiejś piwnicy, na jakiejś klatce, ogólnie w pomieszczeniach. Będzie zabawa. I akurat mi telefon dzwoni.
I tak mniej więcej wygląda zabawa Zuru X Shot Laser trzysta sześćdziesiąt. Cześć.